Cześć! Dzisiaj będzie o A I O. Tym razem będzie to ten stojący za mną model Thermaltake T H trzysta sześćdziesiąt, czyli taka średniopółkowy model w ofercie producenta. Producent o bardzo, że tak powiem, dużym doświadczeniu, także można się spodziewać solidnego sprzętu, mało awaryjnego, dobrze przemyślanego. Tak więc jak najbardziej można go brać, że tak powiem, w ciemno. Natomiast Thermaltake zawsze ma ładne podświetlanie. Widać to też po tych wentylatorkach, ładnie się prezentuje. Wersja trzysta sześćdziesiąt milimetrów, radiator, więc myślę, że będzie ciekawo, a jest to chłodzenie, które potrafi bardzo pozytywnie zaskoczyć. Także lecimy. Thermaltake T H trzysta sześćdziesiąt A R G B to kompaktowy układ chłodzenia wodnego z rozmiarem radiatora trzysta sześćdziesiąt milimetrów, natomiast realne wymiary to trzysta dziewięćdziesiąt pięć na sto dwadzieścia na dwadzieścia siedem milimetrów. Natomiast po zamontowaniu wentylatorów głębokość wzrasta do pięćdziesiąt dwa przecinek trzydzieści siedem milimetra. Radiator wykonano standardowo z aluminium, czyli najbardziej popularnego budulca, natomiast blokopompka to plastik, a stopa jest prostokątna i wykonana z miedzi. Chłodnica posiada tak zwany fill port, dzięki któremu możemy serwisować nasz układ chłodzenia pod kątem uzupełnienia cieczy. Węże mają czterysta milimetrów i znajdują się w materiałowym czarnym oplocie. Za owiewanie radiatora odpowiadają trzystu milimetrowe wentylatory Thermaltake z podświetlaniem A R G B centralnym. Natomiast mamy tutaj łożysko ślizgowe, a prędkość obrotowa sterowana jest napięciowo, czyli nie ma sygnału P W M i zawiera się w zakresie od około siedmiuset do tysiąca pięciuset obrotów na minutę. Blokopompka jest kompaktowych rozmiarów, czyli o wymiarach sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Wbudowana w nią pompka pracuje z prędkością do trzech tysięcy trzystu obrotów na minutę. Na topie natomiast znajduje się dodatkowe podświetlenie A R G B w postaci loga Thermaltake oraz małego ringu wokoło całego bloku. Niewątpliwą zaletą jest tutaj możliwość regulacji prędkości obrotowej pompy, dzięki czemu podczas niskiego zapotrzebowania na wydajność możemy dowolnie nią sterować, ale uwaga, tylko napięciowo, tak samo jak wentylatorami. Słuchajcie, A I O przede wszystkim wypada bardzo dobrze. Wentylatory na tysiąc pięćset obrotów, można by powiedzieć, że producent już tutaj starał się zoptymalizować A I O pod kątem bardziej kultury pracy niż pod kątem wydajności, dlatego też nie stosował tutaj szybkoobrotowych wentylatorów. Plus jest też taki, że podczas normalizacji chłodzenia, jak widać, no, mamy ten pierwszy, że tak powiem, słupek bardzo wysoko, także tutaj już widać jakąś Deklasację konkurencji i to A I O się tutaj bardzo super sprawuje. Bardzo fajną rzeczą jest też to, że pompę możemy nawet całkowicie wyłączyć, czyli mamy nad nią pełne sterowanie. E, oczywiście e, nie polecam wyłączania e, pompy, pompa powinna zawsze pracować, nawet na minimalnych obrotach, ale miło jest, że ona nie jest zablokowana, tak jak w innych e, A I O dużych producentów jak M S I, czy Corsair, czy G-Skill i tak dalej. E, dzięki temu możemy bardzo wyciszyć A I O nawet, mm, że tak powiem, w idlu, w spoczynku naszego komputera. Oczywiście jest też kilka minusów. Przede wszystkim łożyska, mm, są ślizgowe w tych zastosowanych wentylatorach, ale najgorsze jest to, że jest bardzo duży bałagan z kablami, jest za dużo tego kablowania. E, ponadto, mm, to kablowanie jest w takich dość, że tak powiem, luźnych oplotach, przez co one jeszcze dodają objętości, no i ciężko będzie nam troszkę zapanować, e, na tym wszystkim w obudowie, w obudowie. Powinno być to troszkę lepiej rozwiązane według mnie. Kolejną fajną rzeczą jest to, że Thermaltake nie zapomniał o osobach, których nie mają płyty głównej ze złączem A R G B i dodał dodatkowy malutki, e, kontrolerek. Także bardzo miły gest. E, zapinka też mi się podoba, jest całkowicie stalowa, nie ma tu żadnych plastików, tak jak to daje na przykład, e, Corsair M S I, bo tam już taki wiotki ten plasticzek jest. Oczywiście całkowicie wystarczający, ale M S I, e, też gdzieś tam dał jeszcze cieńszy ostatnio. Natomiast Thermaltake ma bardzo fajny, solidny, stalowy backplate, jak i zapinkę, także tutaj ten, e, mocowanie tego jest jak najbardziej ok. Jak materiał się podobał, to oczywiście łapa w górę, subik, oczywiście koniecznie z dzwoneczkiem, żeby Was nic nie ominęło. Dzięki za oglądanie, cześć.